Miłośnicy Akacjowej trzydzieści osiem mogą oczekiwać nowej dawki emocji. Z zapartym tchem śledzą losy bohaterów tej hiszpańskiej telenoweli, a scenarzyści przygotowali dla nich kolejne niespodzianki i zwroty akcji. Jakie tajemnice i wydarzenia czekają w nadchodzących odcinkach? Zapraszamy do zapoznania się z podsumowaniami odcinków siedemset cztery, siedemset pięć, siedemset sześć, siedemset siedem i siedemset osiem. Akacjową trzydzieści osiem można oglądać na antenie T V P jeden. Serial pokazywany jest od poniedziałku do piątku o godzinie osiemnastej dwadzieścia. Choć za nami już wiele odcinków, akcja serialu jest coraz ciekawsza. Niektóre intrygi i tajemnice bohaterów coraz bardziej wciągają widzów. Co spotka bohaterów z Akacjowej trzydziestu ośmiu w kolejnych dniach? W tym tygodniu emocji z pewnością nie zabraknie. Fanów czekają kolejne zwroty akcji. Sprawdź streszczenia, które zamieszczamy niżej. Akacjowa trzydzieści osiem odcinek siedemset cztery. Poniedziałek piętnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Antonio przyznaje, że to on ukradł naszyjnik Rosiny. Komisarz Mendez grozi, że go aresztuje, jeśli nie zwróci pieniędzy wszystkim, którzy zakupili jego polisy. Lolita twardo stoi za ukochanym, co budzi zdziwienie wśród służby. Simon informuje matkę, że Adela jest mitomanką. Ta każe mu natychmiast z nią zerwać. Ursula nakazuje Blance milczenie w sprawie tego, co widziała w rezydencji. Liberto ma lek na wszy, ale mówi Rosinie, że to afrodyzjak. Akacjowa trzydzieści osiem odcinek siedemset pięć. Wtorek szesnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Antonio przyznaje się przed Rosiną i Libertem, że to on ukradł naszyjnik i wstawił do lombardu. Obiecuje, że wkrótce go odzyska. Nie uzyskuje jednak przebaczenia rozżalonego ojca. Ursula, uprzedzając zamiary Blanki, wyjawia zszokowanym sąsiadkom, że Blanca to jej córka. Arturo płaci Rosinie czynsz za trzy miesiące z góry, gdyż wyjeżdża za granicę. W czasie wywiadu Celi dla periodyku Wieści Carmen dolewa jej do wina środek usypiający. Akacjowa trzydzieści osiem odcinek siedemset sześć. Środa siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Adela przyznaje się Simonowi, że jest mitomanką. Nie odróżnia fantazji od rzeczywistości. Susana nie chce, by Simon się dowiedział, że pułkownik Valverde płynie do Turcji. Antonito ma coraz większe kłopoty, bo kolejni klienci domagają się pieniędzy za polisy pogrzebowe. Lolita odkrywa, że Antonito ją oszukał, bo opłacił kogoś, by udawał lekarza i zapewnił ją, że ma doskonałe zdrowie i na pewno nie umrze.
Akacjowa trzydzieści osiem odcinek siedemset siedem. Czwartek osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pułkownik Valverde zapowiada, że udaje się do Argentyny. Celia nie bardzo pamięta, jak przebiegł wywiad z dziennikarzem wieści. Lolita nie może wybaczyć Antonitowi, że ją oszukał i zrywa z nim. Casilda przekonuje ją, że zrobił to dla jej dobra. Blanca obiecuje, że powie Diegowi, co ją trapi. Gazeta publikuje fotografię roznegliżowanej Celii. Ursula zaciera ręce. Akacjowa trzydzieści osiem odcinek siedemset osiem. Piątek dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Fabiana ma urodziny. Myśli, że nikt o nich nie pamięta. Celia nie wie, jak to się stało, że udzieliła skandalizującego wywiadu i pozowała w negliżu do fotografii. Ursula rozpowiada, że to hańba dla całej dzielnicy. Trini broni Antonita, ale Ramon nie może wybaczyć synowi, że splamił honor rodziny. Okazuje się, że w ciastkarni Wiktora przyjaciele Fabiany urządzili jej wystawne urodziny.